Romek, dobry gość, snowboarder, nasz tutaj wariat, nasz świat do montowania filmów, zawsze wyluzowany.
Romek, on po prostu odwala najczarniejszą robotę z całej drużyny, jest jednym z najlepszych. Jest w sumie najbardziej poukładany człowiek od nas z ekipy.
Romek to wspaniała osoba i do tańca, i do różańca.
Nie wiem, jak on to robi, ale zazwyczaj ma najlepsze dziewczyny, nie?
W naszym zespole po prostu no, osoba bezcenna.
Romek zawsze z nami, my zawsze z Romkiem.
Hamuje nasze temperamenty, nasze cięte języki, dlatego no myślę, że, że jest tą osobą kluczową w naszym zespole. Dlatego bardzo mu dziękujemy i pozdrawiamy.